Barbara Stenka, Zostań sama w domu. Czyta autorka.
Hej, ty, chłopaku w czerwonej czapce! Wrzasnęłam, ale on musiał głośno słuchać czegoś przez słuchawki, bo nawet się nie obejrzał. Ty, w czerwonej czapce! Krzyknęłam, tym razem przebijając się przez dźwięk płynący ze słuchawek. Gdzie tak zasuwasz? Biegi uprawiasz? Daj mu się wysikać. Psu! Popukał się palcem w daszek i splunął. Odskoczyłam. Gdybyś ty chciał się wysikać i ktoś by ciebie tak ciągnął i ciągnął, dobrze by ci było? Przecież mu się chce, nie widzisz? Darłam się na całą górkę miłości. Musi coś tam powąchać, a potem się zatrzymać. Pies, korzystając z przystanku, pospiesznie zrobił to, o czym właśnie mówiłam. Chłopak pchnął mnie nagle z całej siły. Nie byłam na to przygotowana. Runęłam na plecy, na szczęście w stertę zagrabionych liści, amortyzowana dodatkowo przez wypchany plecak. Pies skulił się i szarpnięty zapiszczał. Jego cudowny pan splunął ponownie, tym razem na mnie i krzyknął: Lecz się, poczwaro! I już ich nie było. Babciu, co to jest poczwara? Spytałam wieczorem, gdy siedziałyśmy przy stole, lakierując drewniane klocki. Hmm, tak mówi się na kogoś odrażającego, obrzydliwego, a zarazem strasznego. Aha. Więc to najbardziej rzuca się w oczy, gdy się na mnie pierwszy raz patrzy. Pięknie. Dotknęłam przelotnie przez spodnie swojego uda, a potem twarzy. Westchnęłam.